W kraju tym połowa ludności to imigranci, a mimo wszystko jest bardzo bezpiecznie. Jest to jeden z najmniejszych krajów Europy, a mimo to jest jednym z najbogatszych na świecie. Nie ma tu prezydenta, a główną osobą w państwie jest Wielki Książę. Witamy Państwa w Wielkim Księstwie Luksemburga, które dzisiaj będziemy odwiedzali, zwiedzali i Wam pokazywali. Kraju bardzo dużych różnic, bardzo dużych przeciwstawności, które nas zaskoczyło od samego wjazdu, które dzisiaj, mam nadzieję, dokładniej poznamy, bo jedziemy do stolicy Luksemburga, czyli do Luksemburga. Mimo że tu wszystkie autobusy, wszystkie pociągi są za darmo dla wszystkich, dotowane przez państwo, to my pojedziemy na rowerach. A jak wrócimy, to zobaczymy. Pewnie też na rowerach, a może pociągiem, bo tu niedaleko jest stacja. Się zobaczy się.
Czuję buty dla księcia. Bo w takich brudnych to głupio się pojawić.
Księciunio wczoraj miał urodziny. Najważniejsze wydarzenie w państwie było, najważniejsze święto roku. Urodziny Wielkiego Księcia. Wszyscy mieli wolne, wszyscy imprezowali.
I były darmowe gofry.
Były darmowe gofry, napoje. Księciunio stawiał.
No, a my żeśmy to przegapili.
Zamykamy drzwi i ruszamy. Dzisiaj trasa nie jest jakoś długa, bo mamy 70 km, ale będzie to 70 km pod górę i na dół, pod górę i w dół, pod górę i w dół i to strome, pod górę, strome w dół, więc zobaczymy, jak nam będzie szło.
Lubimy.
Ruszajmy.
Lubimy pod górę i lubimy w dół.
Będziemy teraz jechali przez wiejskie drogi luksemburskie. Bardzo dużo tu bydła hodują, bo co chwila są jakieś krowy. Ale drogi są bardzo ładne. Pierwsza górka z 7 za nami i teraz w dół. Tak wyglądają wsie w Luksemburgu. To nie są kurorty, mimo że wyglądają bardzo ładnie. Tylko jest to zwykła wieś wśród pól. Bardzo dziś wieje, ciężko tu cokolwiek nagrać, bo trzeba kierownicę mocno trzymać. A wzdłuż torów jest taka oto droga tylko dla rowerów.
Są mostki, ławeczki, śmietniczki. W Luksemburgu mamy na mapie oznaczonych kilka punktów największych atrakcji Luksemburga, w tym między innymi Wielki Pałac Księcia, Wielkiego Księcia Luksemburga. A co ciekawe, ten księciu to nie jest wybierany w wyborach. To jest monarchia, jak to się nazywa, dziedziczna. Z ojca na syna albo na córkę, ale o tym trochę później, jak wiatru stanie. Za lewą czy za prawą jesteś?
Z lewej czy z prawej? Ja jestem za lewą.
No to ja muszę być za prawą. Hi, hi, hi. Wygrałem frytki. To tym pociągiem będziemy wracać.
Byliśmy chodź.
Jakaś nudna ta droga, nie ma żadnych dziur. Zamiast skrzyżowań to tunele. Nic się nie dzieje, nie ma co filmować.
Wow. Zrobię wodę.
Wjechaliśmy do miasta Mersch, gdzie wczoraj byliśmy na pizzy. I tutaj są takie wymalowane pasy dla rowerów. I rowery mają swoje stanowiska na pasach z przodu, żeby stanąć. Wjeżdżamy powoli do Luksemburga. Jesteśmy teraz na przedmieściach. I takie fajne uliczki tu są. Dróżki, parczki. A my zmierzamy do samego centrum. To jest most nad doliną rzeki, żeby nie zjeżdżać i nie wjeżdżać. My tym mostem będziemy jechali, ale to później. Będziemy też odwiedzali zamek Wielkiego Księcia, ale to też za chwilę. Najpierw pojedziemy.
Ale buty masz takie, zobacz.
Może nie zauważy.
No.
Ale najpierw pojedziemy do wielkiej twierdzy zrekonstruowanej z 1732 roku. I jeszcze będziemy mieli tu kilka takich atrakcji. A powiem ci taki szczegół, że w Luksemburgu mieście już nas szukają. W Luksemburgu mieście szacuje się, że do 70% ludzi to są imigranci.
A będzie coś do jedzenia?
A wiesz, z jakiego państwa najwięcej ludzi tu przyjechało?
Z Polski.
Nie. Z Portugalii.
Będziemy coś jeść?
Nie. Odchudzamy się.
Głodny jestem.
Ja to pół ranka studiowałem historię Luksemburga, a tatu to tylko jedzenie i jedzenie, no. Jedzenie i jedzenie. Jeszcze może frytki. Wjeżdżamy do fortowej części. No Google mistrz, no, wyznaczył mi piachem trasę. To może na koniec sobie zostawimy tą twierdzę. Jedźmy pod pałac Wielkiego Księciunia. Można wjechać windą chyba, tylko nie wiem, czy z rowerem. Albo jechać zygzakiem. Rowerami jadą. Zobaczymy, czy duża kolejka. To ta wycieczka przyjechała.
To jedź.
Chodź może tak drogą.
Tak.
To jedziemy. Siłą własnych mięśni. Ale tam będzie bardzo stromo. PKB Luksemburga to 130 tysięcy euro na osobę rocznie. PKB Polaka to 20 tysięcy dolarów rocznie. Czyli Luksemburczycy wytwarzają 6 razy więcej dóbr i usług rocznie więcej niż Polacy. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? A jest to silnie skorelowane z jakością życia. O tym zaraz wam opowiem. Tu jest wielka skała, na której czai się Burg, Luksemburg, czyli mały zamek w prostym, bezpośrednim tłumaczeniu. Przekraczamy bramę miasta i jesteśmy w Luksemburgu. Od kilku minut podjeżdżamy pod taką górę.
Ledwo co? 6 na godzinę. To jest pałac wielkich książąt luksemburskich i tutaj mieszka wielki książę Henry I. Zaraz ci powiem, jak on się dokładnie nazywa i skąd on się wziął. Nikt nie pilnuje. A, tutaj pilnuje ktoś tego księcia. A armia Luksemburga liczy jeden batalion, 1000 żołnierzy jedynie. Nie mają marynarki powietrznej, nie mają marynarki morskiej, nie mają sił powietrznych, mają tylko piechotę, kilka wozów i są bardzo zainteresowani NATO, gdyż ponieważ sami nie mają żadnych zdolności obronnych. Chyba Henry gdzieś będzie jechał, bo limo stoi. Henry, Albert, Gabriel, Felix, Marie Guillemot. Tak się nazywa książę, którego tu można zobaczyć na zdjęciu.
Na witrynce sklepowej.
Chyba. No nawet niemieckie gazety tu mają. Ewa poszła do kiosku, a ja wam powiem, skąd tyle hajsu mają w Luksemburgu. Gdyż ponieważ mają tyle hajsu, bo mają bardzo mało restrykcyjny system podatkowy dla funduszy inwestycyjnych. To znaczy, że można tutaj z bardzo niskimi podatkami inwestować pieniądze. Jest to drugie państwo po USA z największym kapitałem w funduszach inwestycyjnych. A jak wiadomo, za zarządzanie i przetrzymywanie pieniędzy się płaci jakiś tam odsetek, promil. No ale kwoty robią swoje i mają z tego masę przychodu. Jest to bodajże główny składnik PKB ich. Ten książę, który tam mieszka, który sprawuje władzę już teraz tylko reprezentacyjną, ale jeszcze do niedawna, kilka lat temu miał prawo weta. To prawo już mu nie przysługuje. Faktyczną władzę pełni parlament, który się składa z 60 osób i faktyczną władzę ma premier i on rządzi krajem i on jest wybierany w wyborach już normalnych, demokratycznych. Co kupiłaś?
Kupiłam naklejeczkę taką.
O,
Ładna, nie?
bardzo.
Waterproof. Można nakleić na...
Srebrna, a skromna. Kiedy pytają mnie, czy w Luksemburgu jest drogo, ja odpowiadam, że trochę jest, ale bez tragedii. Pizza margherita kosztuje 12 euro, a jakieś takie bardziej wypaśne koło 16. Generalnie w sklepach ceny są tak 1,5-2 razy większe niż w Polsce.
Nie są tanie rzeczy. Nie są.
Tego mało jemy.
<laughs> Od wczoraj nic nie jemy. Podobny miks kulturowy tu jest jak w Nowym Jorku czy w Stanach, tyle że tutaj wydaje się jakby spokojniej. Całe tu centrum zwiedziliśmy. Wokoło są te mury albo takie urwiska skalne. Naokoło jest park i udało się znaleźć kawiarnię, gdzie Ewa stwierdziła, że będzie zadowolona ze spożycia pewnego dania.
To się jeszcze okaże, ale mam nadzieję, że...
No ciekawe, co mój łasuch zamówił. Brownie.
Mhm. Ty co, cwaniaczku?
Belgijski wafelek. Jedyne, co było fajne w Belgii, to wafle i piwo z czekoladą gorącą.
Pamiętajcie, nie kupione, nie zjedzone.
Patrz, jak nie kupione. Ale bym tego nie kupił nigdy.
Dobra? Nie chcesz? Nie możesz już?
Mój wafel był nieziemsko, nieziemsko dobry. Ciekawe, ile za niego zapłacę.
5 euro.
5 euro? W Luksemburgu średnia pensja, mediana pensji to jest 5000 euro. Czyli to jest taka średnia pensja, tak jak u nas. U nas jest mediana 6000 brutto, tu jest 21 tysięcy złotych brutto. Czyli taki przeciętny pracownik zarabia około 20 tysięcy złotych. Ale siłę nabywczą ma trochę mniejszą, więc jakby to przełożyć na polskie ceny, to ich pensje pozwalają tylko na niecałe 3 razy większe zakupy niż Polaków. Ewa stawia. <laughs>
Zapłaciłam. No to mam 19,40
Ile zapłaciłeś? Tyle co na gasach.
euro.
Się okazuje, że Niemcy też Żydów nie lubili z Luksemburga i burzyli domy. Jedziemy na pewien plac z widokiem na pewien most.
Piękne ogrody, pradawne mosty, a tutaj jest plac miejski z pomnikiem poświęconym żołnierzom walczącym w II wojnie światowej. Też pamiętają. Nie wiem, czy będzie słychać, bo strasznie wieje, ale ten most jest z początku XX wieku, czyli ma już ponad 100 lat. Cały czas się trzyma ten łuczek. Ewa wypatrzyła jakieś super miejsce i wpadła na świetny pomysł, żeby tam jechać. Więc jadę za nią i zaraz zobaczę, co to za super pomysł był. No dobra, wjechaliśmy do tego super miejsca i zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy pod mostem. Pod mostem zrobili taką podwieszaną kładkę na takich prętach, żeby można było jeździć rowerem. No i kilkanaście sekund i dolina pokonana. Teraz będziemy drugą stroną miasta podążali do następnego mostu i stąd będziemy podziwiali tamto centrum. Wszędzie są takie pradawne budynki, że już nie chce mi się stawać i sprawdzać za każdym razem, co to jest. Zaskakuje to miasto swoją czystością. Już kilka kilometrów ujechaliśmy. Wszędzie jest czysto, ładnie. Jechaliśmy teraz do jakichś odleglejszych dzielnic, ale cały czas jest czysto, ładnie, zadbane jest miasto. Mają trochę kasy, żeby o to wszystko zadbać i wszędzie są drogi dla rowerów. Póki co. O tutaj to zaszaleli z wielkością drogi dla rowerów. <laughs> Nawet widziałem, parkingi mają takie bezpłatne, że się w depozyt oddaje rower i dalej można jeździć po mieście autobusami albo inną komunikacją. Pomachaj! I wracamy z powrotem do centrum drugim kamiennym mostem. I tak sobie jeździmy, jeździmy, podziwiamy, podziwiamy, ale zaraz stąd spadamy. Licznik rowerów. Dzisiaj tylko 1100? Jakoś niedużo. A w tym roku 293 tysiące. To w Warszawie też są takie liczniki. To 1100 to jest na niektórych trasach o 8 rano. I co, mówiłem, że będziemy tym mostem jechać?
Tak, trzeba na ten most zrobić tak.
To zaraz zrobimy. Tam jest ta twierdza, do której jechaliśmy i tam jest następna, bo tyłu dołem jechaliśmy. Ale teraz będziemy jechać górą do City, Modern City.
Taki Mordor w Luksemburgu.
Mordor. Tam się chodzi w krawatach, ludzie udają szczęśliwych, bo dużo zarabiają. To jest ścieżka jakaś w koronach drzew. Zaraz tam wjedziemy. Może nas nie pogonią. No muszę powiedzieć, że robi wrażenie pozytywne Luksemburg. Bardzo ładne miasto, zadbane, czyste. Wydaje się bezpiecznie.
Czuliśmy się bezpiecznie.
Dziwne, że tak mało turystów, nie?
No.
Tu odwiedza ten kraj. Nie jest to popularne miejsce wśród Polaków raczej. Także
Ale my pewnie wrócimy.
jakbyście nie mieli pomysłu na wycieczkę, to polecamy. A tymczasem wracamy na kemping i zobaczymy, co jeszcze ciekawego nas spotka. Zbiorowa komunikacja miejska, czyli rower miejski. Trochę nim rzuca. Teraz mamy wyjazd z miasta na wschód. Tam są trzy pasy dla aut. Tu jest jakiś taki pas wewnętrzny dla aut z parkingami. A tu jest droga rowerowa. A tu jest dla pieszych. Dwa pasy. Same biurowce. Jeden po drugim. Jeden po drugim. Siedzą tylko w tych biurach.
Uważaj, czerwone!
Siedzą. Klepią w te klawiatury.
Czerwone! Czerwone!
To jest pomnik człowieka sukcesu, człowieka finansjery najwyższych lotów. Garnitur, parasol, gazeta i zgrabny wyraz twarzy z piękną fryzurą. Jedziemy, jedziemy już kilka kilometrów.
Zielone?
Nie. I tych biurowców cały czas pełno. Cały czas. Non stop. Jeszcze do niedawna władzę w Luksemburgu można było przekazać tylko z ojca na syna, no ale nie zawsze było tak, że ktoś miał syna. Więc był taki okres, że dynastie poboczne przejmowały władzę. I był też okres taki, że władza nad Luksemburgiem była w Holandii. Ale król Holandii, czy tam cesarz, książę, też nie miał syna. A zgodnie z prawem Luksemburga tylko syn mógł mieć władzę.
Więc wróciła władza do Luksemburga, do też jakiejś pobocznej, pokrewnej dynastii. I potem zmieniono to prawo, że może być syn, ale może być też córka. Ale córka dopiero jak nie ma syna. A od niedawna, od kilku lat jest tak, że liczy się najstarsze dziecko. Czyli że jeżeli jest najstarsza córka, to wtedy córka przejmuje władzę. Jedziemy na kemping, a tu same lasy. Ponieważ w Luksemburgu 1/3 państwa to lasy. W ogóle nie słyszałem języka polskiego w Luksemburgu, a podobno 1% populacji to Polacy, czyli jakieś 6000 osób. Jedynie słyszałem u nas na basenie, obsługa cała basenu mówiła po polsku. Cały czas jedziemy drogą dla rowerów, jak są skrzyżowania z drogami takimi ogólnymi, to są takie szykanki, żeby tu auta nie wjechały. No a my na azymut przez lasy, pola w kierunku kempingu zmierzamy. Infopoint, można zeskanować, się dowiedzieć. Tylko nie wiem o czym. Czy o panoramie, o tych wieżach, czy o tych koniach. Co chwila są znaki drogowe w jakichś różnych dziwnych językach. Raz są po francusku, raz po jakiemuś luksembursku chyba, bo tu ludzie generalnie mają trzy języki urzędowe. Luksemburski, francuski i niemiecki, a posługują się zazwyczaj pięcioma, jeszcze niderlandzkim i angielskim. Każdy tu mówi w zasadzie, kogo nie spotkaliśmy, biegle po angielsku. O, na dzikuska kamperwanik stoi, a my zjeżdżamy 15% nachylenie. Kierowcy tu są mega ostrożni, póki nie mają 100% pewności, że nic się złego nie stanie, to nie wyprzedzają. Chciałbym dożyć kiedyś takich czasów w Polsce, że się tak będzie na drogach działo. Mógłbym żyć w takim kraju, gdzie jest taka kultura, ale za bardzo lubię Polskę, żeby się z niej wyprowadzać.
O, przyczepka nasza. 75 km, 760 metrów w górę. Fajne widoki, super drogi, ciekawe miasto z historią. Podobało się dla nas.
Tak, polecamy. Dla rowerowiczów.
A jak wam też się podobało, to subujcie, lajkujcie. Zobaczcie tu, jak nam się podobało w Holandii. Widzimy się w następnym odcinku.
Hej!